Cześć, nazywam się Piotr Bakuła i nakręciłem film, który po prostu musicie zobaczyć. Opowiada on o najbardziej egzotycznym miejscu, jakie znam, czyli o patelni. A nie o takiej patelni, tylko o małym placyku w centrum Warszawy. Na długo przed kowidem gadałem tam z ludźmi, którzy doznawali tam nawrócenia, zawiązywali przyjaźnie oraz walczyli o lepszą przyszłość. Kręcąc ten film, e, chciałem właśnie pokazać tą różnorodność, z której na co dzień nie zdajemy sobie sprawy. Chciałem też pokazać, że z odpowiednimi ludźmi nawet tak prozaiczne miejsce jak mały placyk przy metrze może stać się centrum naszego własnego wszechświata. Swoją drogą, to kończę też robić mój kolejny film, który opowiada o obcokrajowcach, którzy mieszkają w Polsce. Jednym z bohaterów jest pan Hayato, który przyleciał z Japonii i zakochał się bez pamięci w polskiej historii. Dlatego warto mnie obserwować. Ale zanim to, obejrzyjmy portret życia ulicy. I małe info dla warszawiaków. Kiedy będzie już po kwarantannie i będziecie chcieli zobaczyć jakieś szalone miejsce, nie musicie wcale lecieć na drugą stronę świata. Wystarczy, że pojedziecie na patelnię. Życzę wam wszystkim dobrego oglądania mojego filmu. Trzymajcie się.